Cześć, witam po bardzo długiej przerwie na kanale Swojskie Gotowanie. Tak jak mówiłem, dawno mnie tu nie było i wreszcie nadszedł ten czas, żeby coś tam zrobić, przygotować, uwędzić i właśnie dziś będę wędził dla swoich fanów, których jest już coraz więcej i którzy prosili mnie właśnie o to, abym coś przygotował. A dziś będzie to domowa kiełbasa z takich tam różnych mięs, także zapraszam do oglądania. Kiełbasa domowa będzie robiona w moim przypadku z trzech rodzajów mięs. Będzie to karkówka wieprzowa. Tu mam 3 kg tej karkówki. Pokroiłem ją sobie na razie na takie elementy. Jeszcze będę musiał pokroić na drobniejsze, żeby weszły do maszynki. Oprócz tego udka drobiowe bez skóry, bez kości 1,5 kg i udziec wołowy też 1,5 kg. Czyli w sumie mamy 6 kg mięsa, różnego mięsa. Przyprawiał to wszystko będę. Tu mam jałowiec. Jałowca będzie 2 gramy na każdy kilogram, czyli tu jest 12 gramów. Pieprz czarny mielony, świeżo kupiony 12 gramów tu jest, czyli po 2 gramy na kilogram. Po 2 gramy czosnku granulowanego i peklosól. Tylko peklosól 18 gramów na kilogram mięsa. Oczywiście za chwilę sobie to jeszcze pokroję na elementy, które będę mielił, a przez jakie sitka będę mielił, to powiem, jak będę mielił. Mięso pokrojone, maszynka przygotowana do mielenia. Będę mielił najpierw mięso drobiowe z tych udek razem z jałowcem, dlatego że jałowiec jest w całości, a jeśli puszczę go przez sitko 3 mm, to takie fajne nam się tutaj porobią drobinki, które będą w kiełbasie. Po zmieleniu tego mięsa drobiowego będę mielił wołowinę i karkówkę przez sitko 13 mm. I tak to będzie wyglądało. Oczywiście potem dodam wszystkie przyprawy, wymieszam. Oczywiście dodamy trochę wody, o czym nie wspomniałem. I odstawiamy to do lodówki na kilka godzin. A potem w jelita suszymy, ale to o tym powiem po tym.
Mięso pomielone, tak jak widać, drobiowe. Tutaj ten jałowiec, o którym mówiłem, się fajnie nam tu rozdrobnił. Wołowina, karkówka. I teraz czas na przyprawy. Peklosól. Przypomnę jeszcze raz, 18 gramów na każdy kilogram. Czosnek granulowany 2 gramy na każdy kilogram mięsa. Pieprz czarny też 2 gramy, drobno zmielony, świeżo kupiony. I oczywiście jałowiec też były 2 gramy na kilogram. I na te 6 kg myślę, że spokojnie te pół litra wody można wlać, więc wlewam to od razu i wyrabiam. I mięso na kiełbasę wymieszane. Wygląda ładnie, różne kolory. Ciemniejsze, jaśniejsze i jeszcze jaśniejsze. Pachnie to fajnie po doprawieniu, także tak jak mówiłem, odstawiamy to na kilka godzin w chłodne miejsce, a z uwagi na to, że jest lato i jest bardzo ciepło, będzie to lodówka. I widzimy się po kilku godzinach. Aha, jeszcze jedno. Mieszamy to do momentu, aż się zacznie nam kleić. A tu mistrz drugiego planu, mianowicie mucha. Ale to nic, załatwię ją za chwilę. Dobra, do zobaczenia. I kilka godzin minęło, dokładnie 10, bo to była noc. I zaczynamy to wszystko nadziewać. Tu już sobie przygotowałem kiełbaśnicę, która też już jest załadowana. Mięso było tak zimne, że aż, o, widać, szron wyszedł taki na tej tubie. Tu mam jelita. Mam nadzieję, że wystarczy. Jak nie wystarczy, to po prostu mam tego dużo więcej. Mięso przeszło fajnie przyprawami. Tu już mamy naciągnięte jelito na lejek, zawiązane. I będę teraz to nadziewał. Myślę, że etap tego nadziewania pominę w tym odcinku, ponieważ w poprzednich tam pokazywałem, jak to się robi. Także tak to właśnie zrobię. Ok, działam. I kiełbasa w jelitach. Wygląda to w ten sposób. Tyle tego wyszło. Oczywiście już tu skręciłem na odpowiedniej długości odcinki. Robimy tak, jak chcemy. Teraz to wszystko wyląduje na kije i będzie nam się to osuszało też kilka godzin. Najlepiej by było kilkanaście i potem będziemy to wędzić. Ale jest ciepło, także nie potrzeba tych kilkanaście godzin. Wystarczy, nie wiem, 2-3 godziny. Dobra, wieszam to na kije.
Kiełbasa po obeschnięciu wylądowała w wędzarni. Oczywiście jeszcze chwilę będzie tu, powiedzmy, to wędzenie przy otwartych drzwiach, żeby się upewnić, że to jest na pewno w miarę suche. Tak to wygląda. W wędzarni to było 30 stopni bez rozpalenia, także jest tak ciepło. No, więc wędzimy do pięknego koloru, jak to ja zwykle. I to tyle na ten moment. I wędzenie uważam za skończone. 4 godziny się to wędziło. Kolor dla mnie rewelacja. Ja już więcej trzymał nie będę. Teraz będę to parzył. Wędziłem w temperaturze maksymalnie 80 stopni, teraz już pod koniec. Tak było różnie, 60, 50. I tutaj teraz 20 minut na tej wyższej temperaturze. Kolor, kolor. Proszę bardzo, rewelacja. Teraz to sparzymy 80 stopni, 20 minut. Potem hartowanie. I gotowe. Piękna kiełbasa. Kiełbasa sparzona. Tu mam na razie tylko tyle, żeby pokazać, jak to wygląda. Ja już tu napocząłem. Już nie mogłem się doczekać. Zobaczcie, jak to wygląda. Rewelacja normalnie. A jak smakuje? Smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Patrzcie na to. Tu jest ten jałowiec. Oczywiście ja wędzę drzewem bukowym. Nie będę tu teraz ciapał, ale naprawdę już dwa takie mniejsze pęta wciągnąłem, ponieważ nie jestem na diecie i teraz mogę. A jest to kiełbasa bardzo chuda. Jedynym tłustym mięsem w tej kiełbasie to jest właśnie ta karkówka wieprzowa, a poza tym udka drobiowe i wołowina, także tak to wygląda. Polecam, żebyście sobie zrobili taką domową kiełbachę właśnie prostą, szybką, pyszną, która naprawdę smakuje. O, sok leci, super. No, także nie przedłużając, zachęcam do zrobienia takiej kiełbachy domowej z tych trzech rodzajów mięs, tak właśnie doprawionej, jak ja to zrobiłem. Oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Zachęcam, jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił, oczywiście może to zrobić teraz albo za chwilę. Do komentowania filmów, do lajkowania i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie i czekajcie na kolejny film.